Co ci przygotować, kochana? Chcę łódko. Dobrze, prościzna. Z czego to się robi? Nie z czego, a z kogo? Paige prosi o udko z kurczaka. Znam świetny przepis na kurczaka faszerowanego warzywami. To zdrowe i bardzo smaczne danie. Jego sekretem jest to, że im więcej warzyw dodasz, tym będzie smaczniejsze. Trzeba wszystko umyć, pokroić na małe kawałki, a potem nadziać tym kurczaka. To jest najbardziej odpowiedzialna część. Wszystkie warzywa chowam do środka kurczaka. Właśnie tam się upieką. W naczyniu do zapiekania umieszczam również ziemniaki i marchewkę. Co za wspaniałe danie mi wyszło. Teraz wstawiam to wszystko do dobrze rozgrzanego piekarnika i czekam, aż kurczak będzie gotowy. Nie lubię takiego kurczaka. Kurczak z K F C to co innego. Zrobię go na ostro, z tabasco i panierką z Cheetosów. Jaka mała buteleczka. Już się skończyła. Teraz obtoczę udko z kurczaka w panierce. Najważniejsze to dobrze potrząsnąć paczką, żeby chrupki przykleiły się z każdej strony. A teraz przekładam kurczaka na blachę. E, co się dzieje? Kurczaka na początek trzeba porządnie rozbić. Jak najmocniej, żeby był soczysty i miękki. No, teraz można działać dalej. Na patelnię wlewam olej i smażę filet z obu stron. Ach, jakie to będzie pyszne! Zobaczymy, kto poradzi sobie najlepiej. Co za aromat! Spójrzcie na te faszerowane arcydzieło. Babcia spisała się na medal. Przed podaniem smaruję kurczaka masłem, żeby skórka nabrała blasku. Jak pachnie, chcę to zjeść! Spadaj stąd, to dla Paige. Pilnuj swojego kurczaka. I właśnie to zrobię. Myślę, że nóżki wyszły elegancko. Ojej! Ben chyba przesadził z tabasco. Masakra! Ale mój kurczak już jest gotowy. Można serwować. Włożę udka do kubełka z K F C, żeby wyglądały jak prawdziwe. Ja też mam prawie wszystko gotowe. Dodam tylko kilka detali, żeby wyglądało jeszcze bardziej apetycznie. Tylko spójrzcie na to wykwintne danie. Smacznego. Bla, bla, bla. Lepiej skosztuj mojego kurczaczka, wnusiu. Jakie ciekawe dania wam wyszły. Od którego zacząć? Chyba od tego. Nawet jest tutaj jakiś sos, ale fajnie. Pachnie całkiem apetycznie.
Co by tu powiedzieć? To jest dobre! Podoba mi się. A teraz spróbuję nóżek z K F C. Ojej, wyglądają, jakby je dostarczyli prosto z lokalu. Mmm, są takie ostre! Ratunku! Co mam robić? Muszę to szybko czymś zagryźć. Uff, pomogło. Mmm, jaki soczysty! To najlepszy kurczak na świecie. Wybrałam zwycięzcę tej rundy. Hurra, wygrałam! Wiedziałam, że wnusia wyróżni moje danie. Czym teraz nakarmię Paige? Chcę lody. W kilku smakach. Da się zrobić? Co? Lody? Jak się je robi? Nie wiem, babciu, poszukam w internecie. A ja poszperam w mojej książce z przepisami. Amatorzy. Lody robi się ze śmietany, a żeby uzyskać różne smaki, na początek trzeba przelać śmietankę do oddzielnych misek. Pierwsze lody będą truskawkowe. Owoce dodaję do śmietany i włączam sprzęt. Blender rozgniecie truskawki, ubije śmietankę na gęstą pianę i masa nabierze pięknego odcienia. Te lody będą zielone, dodam do nich kiwi. A teraz dodam borówki, żeby lody były niebieskie. Jakie ładne. Chyba nie mam żadnego przepisu na lody. Ale zaraz coś wymyślę. Myśl, babciu, myśl. Wiem, zrobię lody w foremkach do lodu. Do każdej wkładam owoc, a następnie zalewam mlekiem. Powinno wszystko równo przykryć. W każdym dołku umieszczę patyczek. Dzięki temu łatwiej będzie wyjąć loda z foremki i go jeść. Pozostaje tylko włożyć lody do zamrażarki i czekać, aż mleko zamarznie. Będzie troszkę czekania, ale na pewno warto. No, wreszcie znalazłem! Czytelny i łatwy przepis z TikToka. Mam tu wszystko, czego potrzebuję do zrobienia lodów. Dodam też coś od siebie, żeby były jeszcze bardziej smaczniejsze niż te z przepisu. Do jednego woreczka wsypię M and M's i wlewam mleko. Do drugiego wsypię kostki lodu. Włożę też gotową mieszankę do robienia lodów, a na wierzchu układam jeszcze więcej kostek lodu. Zamykam woreczek i porządnie nim trzęsę. Fajnie brzmi, co? Co to za dźwięki? Testuję przepis z TikToka, babciu, przyłącz się do mnie. Co się z nimi dzieje? Dobra, niech się bawią. Rosną moje szanse na wygraną. Teraz muszę rozdrobnić kawałek suchego lodu. Będzie tyle pary, że szok.
Co się dzieje? Skąd tak wieje mrozem? To wszystko Betty, jej wykwintna kuchnia. Hmm? Jak słusznie zauważyłeś, Ben, gotuję tylko wykwintnie. Jeszcze nie skończyłam. Do każdej miski trzeba dodać kawałek lodu. Krem zastygnie i powstanie gęsta masa, z której uformuję kulki. Już zauważyliście, że moje lody wyglądają dokładnie tak, jak na rysunku Paige? To chyba coś znaczy. A teraz pozostaje tylko udekorować kulki truskawkami, kolorowymi posypkami i kropelkami sosu czekoladowego. Gotowe! Babcine lody też są gotowe. Może nie jest to wykwintne danie, ale spójrzcie na te urocze słodkie maluszki. Ciekawe, czy mnie się udało. Tak, jest dobrze. Można próbować. Ojej, jak odjazdowo! Co to? Czy ja muszę jeść prosto z woreczka? No dobra. Wygląda średnio. Ale smakuje całkiem nieźle. Jakie dziwne lody. Pierwszy raz takie widzę. To tylko truskawki pokryte lodem. Ktoś zapomniał o cukrze. No w końcu do was dotarłam. Te lody są wręcz niesamowite. O tak, najpyszniejsze, najśliczniejsze, najlepsze na świecie lody. Takie, jak sobie wymarzyłam. Ostrożnie, Paige. Jeśli zjesz za dużo lodów naraz, możesz zamarznąć. Ale chyba ma gdzieś moje rady. Na, najlepsze. Słyszeliście? Moje lody są najlepsze. Wygrałam. Bohaterowie z napięciem oczekują kolejnego wyzwania. Tym razem Paige chce zjeść. E, poproszę o makaron z serem. Jak najwięcej sera, bardzo go lubię. Nie ma problemu. Zrobię tak, jak lubisz. Tyle tylko, że w restauracjach nie podają makaronu z serem. Będzie wykwintnie. Potrzebuję dobrej jakości makaronu. Musi być al dente. Odmierzam czas. Jak ty się wyrażasz, młoda damo? O Boże, co ty robisz? Nie można łamać makaronu. A jak niby mam go ugotować? Nie mieści się w garnku. O, prawie zapomniałam o czasie. Trzeba nastawić budzik. A żeby nie tracić czasu, porobię trochę na drutach. A ja co mam robić? Nie wiem, jak gotować makaron. Na opakowaniu powinna być instrukcja. Dobra, garnek, wsypać i gotowe. A brzmi logicznie. No dobra, no to wysypuję makaron do garnka. Ile tego jest? I gotowe. Ups, to było niechcący. Teraz trzeba pomieszać, żeby makaron się nie skleił. Gotowe. Pozostaje tylko odcedzić i przełożyć makaron na talerz.
Co to za dźwięk? O, makaron się ugotował. Dobrze, babcia odkłada na bok swoje robótki i przystępuje do... Jak to się mówi? Serwowania. Tak, babci przyda się porządny kawałek sera. Ja i Paige uwielbiamy makaron z Cheetosami. To nasz ulubiony przepis. Rozgniotę chrupki w drobny mak i wsypię prosto do ugotowanego makaronu. A potem dobrze wymieszam. Babciu, ty co, przysnęłaś? O, ch- chyba tak, ale nie szkodzi. Paige prosiła przecież o dużo sera. Mój klejnot, francuski ser z niebieską pleśnią. Rewelacja. Co może być lepszego? O matko, co to za smród? Zaraz wymiotuję. Co wy wiecie o serach? To wykwintny przysmak spożywany w elitarnych kręgach. Doskonale komponuje się z makaronem. Chodzi nie tylko o smak, nada mu również wspaniałego koloru. Do tego świeże krewetki z południowych włoskich mórz i pomidorki koktajlowe dla dopełnienia dania. Też mi coś, nic nie smakuje lepiej niż zwykły makaron z serem. Palce lizać. Ja też mam wspaniały makaron z serem i cheetosami, aż mi ślinka cieknie. Nie mogę się doczekać, kiedy Paige tego spróbuje. Ojej, jak tu ciekawie! Od czego mam zacząć? Niech będzie ta porcja. Bardzo lubię ser. Ojej, co to? Babciu, chyba zostawiłaś coś w moim talerzu. Wełniane nitki w przeciwieństwie do makaronu nie są jadalne. To ma bardzo dziwny zapach. Czym to jest? I dlaczego jest zielone? Nigdy czegoś takiego nie widziałam. No dobra, spróbuję. Och, masakra! To jest obrzydliwe! Chcecie mnie otruć? To najgorszy makaron, jaki kiedykolwiek jadłam. Mam nadzieję, że to będzie lepsze. Ojej! Smakuje jak Cheetosy! Podoba mi się. Jakie to pyszne! Ten makaron wygrywa. Hurra, Paige! Wiedziałem, że ci się spodoba! Wygrałem! Okej, chcę gofry. Takie jak na obrazku. Mówisz masz, jestem gotowy. Trzepaczka, szpatułka, zaczynam.
Mmm, pyszne. Oj, przepraszam. Prościzna, ale czas wziąć się do roboty. Wsypujemy mąkę do miski. Rozbijam dwa jajka. No i oczywiście cukier. Trochę mleka i masła. A teraz trzeba to wszystko wymieszać. Patrz i ucz się, Ben. Niby czego mam się uczyć? Teraz przeleję ciasto do miseczek. Właśnie tak. Dodam trochę czerwonego barwnika i wymieszam. Maleńki pojedynek? No to trzymaj się, babciu. I moje kolorowe ciasto gotowe. Teraz wylewam je na przemian do gofrownicy. Rewelacja. I czas na upieczenie mojego gofra. Uwielbiam nutellę. Co? On już ma gotowego gofra. Muszę coś wymyślić. Wiem. Nutella. Dodam do niej mąkę i mleko. A teraz to wszystko wymieszam. Wlewamy ciasto do gofrownicy i można piec. Jestem pewna, że czekoladowy gofr przypadnie Betty do gustu. No i co powiecie na to? Muszę udekorować moje gofry. Zanurzę je w czekoladzie. A potem w tęczowej posypce. Pięknie. To mają być gofry? Ja mam prawdziwe gofry. Z syropem klonowym i cukrem pudrem. I truskawkami do dekoracji. Mój gofr też jest gotowy. Ojej, oni już dekorują, więc ja też muszę. Dobrze, że mam skittlesy. Udekoruję gofra cukierkami. Mm, wyszło super. Szkoda, że się skończyły. Degustuj, Betty. Ojej, nawet nie wiem, od czego zacząć. Tęczowe gofry. Co za aromat. Są pyszne. To niesamowite, Ben. I teraz gofry Kate. Mmm, cukierki, czekolada. Nietypowe połączenie. Lubię je. I oczywiście gofry babci. Aż mi ślinka cieknie. Wyglądają jak z obrazka.
Ojej, jakie pyszne! Nie wiem, kogo wybrać. Wszystkie są pyszne. I gofry babci, i tęczowe, i czekoladowe. Co za pyszności. Chcę zjeść je wszystkie. Niam, niam, niam. Ojej. Betty, czy wszystko w porządku? A kto wygrał? Ciekawe, co będziemy robić tym razem. Już prawie skończyłam. Chcę udko z kurczaka. To proste. Czekaj, a skąd mam je wziąć? A, zabierz to ode mnie! Jak chcesz, kochaniutka. A ja zamierzam przygotować tę kurkę w całości. Poleję ją porządnie olejem, nasmaruję, dodam przypraw, posypię jeszcze z wierzchu, ale to będzie pyszne. Teraz pokroję kilka jabłek. Właśnie w ten sposób. Jak pachnie! Jedno włożę do środka, a pozostałymi obłożę kurczaka. No i gotowe. Czas, żebyś trafił do piekarnika. Co? Babcia ma już wszystko gotowe? Mam pewien pomysł. Wezmę ostre chipsy i dodam do nich ostry sos. Teraz trzeba je zgnieść. I moja panierka do kurczaka gotowa. Do środka wrzucam udko z kurczaka. Przygotujcie się na wstrząsy. No i pyszniutkie udko z kurczaka prawie gotowe. Teraz hop na blachę do pieczenia. To tak gotuje, patrz jak to się robi. Bierzemy nóżkę. Posypujemy różnymi przyprawami i wcieramy je w udko. A teraz będę smażył te nóżki na mojej patelni grillowej. Najważniejsze to, żeby się nie przypaliły. A uzyskały złocistą skórkę. O, a babcia nie marnowała czasu. Mój kurczak jest gotowy. Kilka plasterków pomarańczy i ozdoba na nóżki. Teraz jest idealnie. Kate, zajmij się swoim daniem. Dobra, moje nóżki i tak będą lepsze. Mmm, palce lizać. Ojej, jak pali! To było naprawdę ostre. O, ale upiekłam dzięki temu nóżki. Teraz tylko muszę je włożyć do kubełka. Mmm, doskonale usmażone. Podam je na fontannie. Wystarczy dodać ser i voila!
O tak, fontanna z serem. Betty, mam nadzieję, że to docenisz. Smacznego! Wow, wszystko jest takie niesamowite. Czy to jest fontanna serowa? Od niej zacznę, zanurzę w niej nóżkę. Wygląda ekstra. Ojej, i smakuje rewelacyjnie. Kurczak czy łódka? Mm, kurczak czy łódka? Chyba zacznę od łódek. Wygląda naprawdę apetycznie. Mmm, chwileczkę. O nie, jaka ostra panierka! Ja płonę! Muszę czymś zajeść tę ostrość. Uff, już jest w porządku. Kurczak babci jest całkiem niezły. Spróbuję łódko. Jak pachnie. Wow, babciu, to jest niewiarygodne. Wygrywasz. Nie dbam o maniery. Kurczak jest taki dobry. Tak, nie możecie pokonać babci ofiary. Dziękuję, kochaniutka. No co tam masz? Mm, tym razem chcę frytki. Dacie radę? Prościzna. Babcia sobie poradzi. Auć, moje stare kości. Ja też to ogarnę. Co w tym trudnego? Najpierw pokroję ziemniaki. Ej, czy nóż się zaciął? No wyłaź. Aj! To nie ja, to babcia. Co? Złotko, nie rozpraszaj babci. Co może być lepszego niż ziemniaczane łódeczki? Włożę je do brytfanki, skropię olejem i posypię ulubionymi przyprawami. Dodam jeszcze gałązkę rozmarynu. Ja je zaniosę, nie bo ja. Uspokójcie się, wspólnie mi pomożecie. Zaraz pokażę wam, co potrafi moje profesjonalne urządzenie do gotowania. Kilka obrotów i ziemniaki zamieniły się w spiralkę. Widziałyście coś takiego? A teraz wrzucamy wszystko do wrzącego oleju. A ja skończyłam z krojeniem. Teraz włożę wszyściutko do tostera. Włączamy i gotowe. Trzeba to tylko wszystko złapać. Ups, troszkę źle wycelowałam, ale to nie szkodzi, zaraz to pozbieram. No i proszę. Tak jak w McDonald's. Oj, a ta frytka będzie dla mnie.
Moje ziemniaczki się już upiekły. Jaki aromat! Muszę jeszcze tylko nałożyć na nie sos serowy. To jest to. Co za banał. Tak właśnie powinno się podawać ziemniaki do stołu, a sos barbecue komponuje się z nimi o wiele lepiej. Co za ważniak! Najlepszym sosem jest ketchup. Betty na pewno się ze mną zgodzi. Hurra! Ile ziemniaczków! Zacznę od tych. Są takie jak na obrazku. Poleję je keczupem. I próbuję. Pachną jak te z maka. Smakują tak samo. Fajnie. A teraz frytki babci. Ojej, ile sosu! Niezłe, ale nie dokładnie takie, jakie chciałam. A co to jest? Wygląda pysznie. Ale najpierw zanurzę je w sosie. No i próbuję. Wow, to jest niewiarygodnie dobre, Ben, jesteś kulinarnym geniuszem. Bardzo mi smakuje. O tak, jestem najlepszy. Oj, to znaczy dziękuję.